Elo! Widzowie, dzisiaj gramy w Minecrafta i wam pokażę dokładnie, dokładnie wszystko. Tutaj Jacek przywita się z widzami. Jacek! Ej, zostaw mnie! Okej.
Sobie zapłaciłem. Nie mam niewidki.
Tutaj jest dom koleżanki, jest taki fajny jak mój.
Próbowałem cię wyszczelić na niewidce, ale się nie udało.
Ej, Jacek, pokażemy tą twoją jakąś wioskę, która jest dla mojego brata. Idzie, idziemy na parkura, który jest dosyć prosty, tak zwany, Jacek na niego mówi W F.
Bo to jest jak człowieku. Już bo nic nie grałeś.
No wiem.
Ale zobacz, ale to robi wrażenie.
Jacek, musimy się sprężyć.
Ja jest sołtys biały, więc ja mogę wszystko mieć.
Jacek, musimy się sprężyć.
Ja sobie lecę do kopalni Olka, zobaczę jak tam jest, bo nie wiem, nie wiem.
To jest szkoła, widzowie.
Nie, to wygląda trochę jak forteca.
To jest szkoła, widzowie.
No i Olek korzystam sobie z niej. Jeśli jest tam Olek gdzieś.
Boisko do piłki. No bo w naszej całej wiosce jest aż cztery. Dzisiaj pokażę wam, spróbuję wam pokazać dwa. Dwie wioski. Tam była pierwsza.
Tutaj kopalnia Olka ma jakieś żelazo.
Okej, tutaj jest sklepik. Sklepik szkolny normalny. Roller coaster jest nade mną. I zaraz się przejdziemy do tej oto wioski. Dajcie mi chwilę, ja sobie podlecę na elitrze. Okej, Jacek, ja nie mam fajerwerek. Jesteś... Okej, ja już, ja już dolatuję M C, przejdę na skróty.
Tak, tak! Wyszłem z kopalni Olka. Bardzo trudnej do wychodzenia. Bardzo strasznie trudnej do wychodzenia.
Olek się bardzo starał nad... Olek się bardzo starał nad tą wioską. Nad, nie nad tą wioską, sorry, nad tą kopalnią.
Dan, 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 dan. Czy ty szłeś?
Okej, tutaj jest wioska, której nic ciekawego.
Ja idę do twojej latarni.
Ej, a Jacek, a ja się do ciebie tepnę, no bo ja nie mam fajerwerek, okej?
Nie mam dużo.
A dasz mi?
Doleciałeś?
Czekaj, jestem bardzo, bardzo wysoko, na, nad chmurami latam.
A jaki możecie zobaczyć, ja zaraz dednę, to zobaczysz na filmie, jaki ja jestem głupi.
Gdzieś wylądowałem.
A ja w wodzie wylądowałem. Jestem blisko e, zatoki.
Ej, gdzie jesteś? Bo ja
Stopnij się do mnie.
już mam na... Gdzie jest...
Aha.
Ja stworzyłem takie coś, taką latarnię.
No Jacek bardzo się starał nad widzowie nad latarnią, więc musicie na Jacusia zostawić lajka i napisać komentarz i ocenić tą latarnię od jeden do dziesięciu w komentarzu.
Ale ja budowałem to na przetrwaniu.
Ale mówię, żeby ocenili od jeden do dziesięciu.
Ja na samej górze nie ma przejścia, bo boję się, że mi wieśniak zwieje.
Aha. No i taka jest tam wysoka.
Się jaka wybuchła.
No i taka jest gdzieś wysoka.
Dzisiaj właściciela latarni.
Nie, no bo ja, no bo ja nie będę marnował czasu, chciałem tylko pokazać, że tutaj jest taka, taka rzecz jak latarnia.
Krzesia. Krzesiu.
Musi,
Idziemy. Krzesiu, idziemy.
musimy szybko, widzowie, dopłynąć.
Leon, Krześ nie chce iść. Krześ się przyzwyczaił do latarni.
Szybko, widzowie, płyniemy na drugą stronę.
Nie? Ja sobie polecę na drugą stronę, bo mogę, mogę.
A kiedy wam pokażę.
I wioseczka. Leon, mam zbyt długo, zbyt dużo tych wiosek, przyznaj.
Ale mam ładnego skina. Widzowie, ocencie jeszcze w komentarzu mojego skina.
Ej, Leon, czy widać mój nick?
Nie wiem, no bo nie widzę Jacek, ale oceni mojego skina od jeden do dziesięciu. Tutaj jest wioseczka.
Gdzieś.
No i tutaj jest wioseczka, no i to by było na tyle. Na tym filmie to, to był taki szybki, krótki filmik, taki fajny. No i napiszcie w... No i
Widać mój nick?
widać. A t... nie, nie widać, sorry. No i zaraz widać. No i pa.